Jeżeli starasz się o dofinansowanie z Urzędu Pracy, koniecznie obejrzyj ten materiał. Opowiem Ci, jak zdobyć dofinansowanie z Urzędu Pracy w pięciu krokach. Z tej strony Jan Brac, a to jest kanał BizPlanner kropka p l o dotacjach i biznesie. Dofinansowanie z Urzędu Pracy to wciąż najpopularniejsza forma finansowania startupów w Polsce. Skierowana jest dla osób bezrobotnych, a maksymalna dopuszczalna kwota tego dofinansowania, która na chwilę obecną wynosi ponad trzydzieści siedem tysięcy złotych, sprawia, że zainteresowanych wciąż przybywa. Dzisiaj dowiesz się, jak zdobyć dofinansowanie w pięciu prostych krokach. Przygotowanie wniosku i samego wnioskodawcy w przypadku dofinansowania może być trudnym wyzwaniem, jeżeli masz pierwszy raz styczność z dokumentami urzędowymi. Opowiem Ci dzisiaj, na co w pierwszej kolejności powinieneś zwrócić uwagę, żeby cały proces przebiegał dla Ciebie płynnie i zakończył się sukcesem. W pierwszym kroku powinieneś sprawdzić, jakie jest prawdopodobieństwo otrzymania dofinansowania przez Ciebie. Oczywiście urzędy w całym kraju mają odmienne procedury i punktacje, natomiast można wyłonić główne składowe, które zdecydowanie zwiększą szanse na otrzymanie dofinansowania przez Ciebie. Przede wszystkim oficjalne kwalifikacje sprawiają, że Twoje szanse na otrzymanie dofinansowania rosną. Mówimy tutaj o wykształceniu kierunkowym, kursach, certyfikatach. Dodatkowo powinieneś zadbać o to, aby przedstawić doświadczenie związane z branżą, w której zamierzasz założyć firmę. Mowa tutaj o umowach o pracę, umowach zlecenia, umowach o dzieło. Te dokumenty zwiększają prawdopodobieństwo otrzymania dofinansowania. Oczywiście możesz też przedstawić referencje z nieodpłatnie wykonywanych usług lub też umowę o wolontariat. Są one punktowane, ale trochę gorzej niż wcześniej wymienione przeze mnie dokumenty. Kolejnym punktem, który może zwiększyć Twoje szanse, będzie wkład własny. Niektóre urzędy pracy przyznają dodatkowe punkty za wkład własny przekraczający dziesięć punktów procentowych od kwoty dotacji. Mowa tutaj o wkładzie gotówkowym, jak i środkach trwałych, oprogramowaniu, które już masz i możesz przeznaczyć na poczet przyszłej działalności gospodarczej. Dodatkowo zweryfikuj formy zabezpieczenia dofinansowania. Oczywiście dotacja z Urzędu Pracy musi być zabezpieczona. Czasami urzędy przedstawiają kilka możliwości zabezpieczenia dofinansowania, natomiast przyznają większą ilość punktów za wybrane formy zabezpieczeń. Z reguły jest to weksel z poręczeniem lub poręczenie osób fizycznych. Przygotowując się do całej procedury, warto także przedstawić przyszłe promesy współpracy, listy intencyjne z przyszłymi odbiorcami, jak i dostawcami. Im więcej zdobędziesz takich dokumentów, tym Twoje szanse także ulegną zwiększeniu. Sprawdź możliwe przeznaczenie dofinansowania. W regulaminie dofinansowania znajdziesz możliwości przeznaczenia dofinansowania. Oczywiście z reguły w przypadku zakupu aktywów trwałych, czyli urządzeń, maszyn, Nie ma żadnych limitów w większości przypadków. Oczywiście pewne ograniczenia mogą dotyczyć takich przedmiotów jak zakup telefonu komórkowego czy pojazdu. Tutaj musisz sprawdzić regulamin, czy nie ma wykluczeń, ograniczeń lub pewnych dodatkowych warunków, które należy spełnić. Natomiast co do zasady, jeżeli chcesz przeznaczyć dofinansowanie w stu procentach na zakup środków trwałych, Urząd Pracy nie będzie robił Ci problemów. Pewne utrudnienia mogą wystąpić w przypadku zakupu używanych środków trwałych. Czasami urzędy wprowadzają pewne minimalne kwoty, od których taki urz-, takie urządzenie może zostać sfinansowane, lub wprowadzają także dodatkowy obowiązek przedstawienia urzeczywistnienia wartości rynkowej. Z reguły urzędy pracy pozwalają na sfinansowanie działań promocyjno-marketingowych do dziesięciu procent dotacji, natomiast zakup towarów do handlu czy materiałów do wykonywania usług z reguły mieści się między dwadzieścia a pięćdziesiąt procent kwoty dofinansowania. Warto zweryfikować sobie możliwe przeznaczenie, ponieważ nie we wszystkich przypadkach dofinansowanie z Urzędu Pracy będzie odpowiednią formą, która pozwoli Ci efektywnie wykorzystać pieniądze i rozwijać swój biznes. Wystrzegaj się szczególnie tych dwóch błędów. Pierwszym błędem, który może skreślić jakiekolwiek szanse na otrzymanie dofinansowania, będzie złożenie wniosku o dofinansowanie, jeżeli w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy prowadziłeś firmę. Jest pewne odstępstwo od tej zasady. Jeżeli zamknąłeś działalność gospodarczą w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy z przyczyn związanych z stanem epidemiologicznym związanym z COVID do szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to możesz złożyć wniosek wcześniej niż dwanaście miesięcy. Możliwość taka występuje tylko w przypadku założenia działalności w innej branży z innym kodem P K D. Jeżeli poprzednią firmę zamknąłeś później niż dwanaście miesięcy, to także musisz sprawdzić, czy Urząd Pracy nie nakłada dodatkowych obostrzeń w przypadku, gdybyś chciał kontynuować swoją działalność gospodarczą w poprzedniej branży. W niektórych urzędach pracy możesz spotkać się z wydłużeniem tej karencji do dwudziestu czterech miesięcy, a w skrajnych wypadkach nawet sześćdziesięciu. Błąd numer dwa. Przed przygotowaniem dokumentacji sprawdź, jakie dokumenty związane z zabezpieczeniem będą potrzebne przy złożeniu wniosku o dofinansowanie. Czasami urzędy pracy oprócz zaznaczenia formy zabezpieczenia dotacji proszą, żeby przedstawić dokumenty, które urzeczywistnią wartość tego zabezpieczenia. W szczególności mowa tutaj o zaświadczenia o zarobkach poręczycieli. Z reguły te dokumenty zdobywane są od kilku dni do tygodnia czasu, więc musisz sobie uwzględnić logistycznie okres pozyskania takich dokumentów, w szczególności jeżeli poręczyciele mieszkają w innej miejscowości niż Twoja. Kiedy złożyć wniosek o dofinansowanie?
Tutaj mamy dwie możliwości. Część urzędów pracy prowadzi nabory w sposób ciągły, to znaczy z reguły na początku roku ogłaszają informacje o dostępności środków i zapraszają do składania wniosków do momentu wyczerpania puli. Innym sposobem przeprowadzania naborów jest tryb konkursowy. Urzędy pracy z reguły miesiąc wcześniej ogłaszają informacje o tym, że taki nabór będzie miał miejsce. Statystycznie takie nabory prowadzone są w okienku trzy do siedmiu dni. Natomiast złożenie wniosku wcześniej lub później niż wyznaczony termin będzie powodował, że Twój wniosek nie zostanie rozpatrzony. Krok numer pięć. Sprawdź, ile czasu będziesz potrzebował, żeby kupić wszystkie rzeczy wskazane we wniosku. Urzędy pracy z reguły wyznaczają termin trzydziestu do sześćdziesięciu dni na zrealizowanie wszystkich kosztów kwalifikowanych, czyli tych, które zostały wpisane we wniosku i zostały zaakceptowane przez Urząd Pracy. Może zdarzyć się tak, że z przyczyn niezależnych od Ciebie ten czas ulegnie wydłużeniu. Jeżeli będziesz miał taką informację, od razu skontaktuj się z Urzędem Pracy i przedstaw uzasadnienie, dlaczego potrzebujesz dłuższego terminu na sfinansowanie wszystkich wskazanych we wniosku rzeczy. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej informacji na temat dofinansowań i biznesu, zapraszam do subskrypcji tego kanału. Oczywiście będę wdzięczny za łapkę w górę. Im więcej takich czynności, tym więcej materiałów darmowych będziemy mogli przygotowywać dla Ciebie i tym samym pomagać zakładać kolejne działalności gospodarcze. Mam do Ciebie pytanie, który z wyżej wymienionych kroków według Ciebie jest najważniejszy? Jestem bardzo ciekawy Waszych odpowiedzi. Oczywiście, jeżeli będziesz miał pytanie dotyczące dofinansowania lub działalności gospodarczej, śmiało napisz je w komentarzu. Na pewno na nie odpowiemy, a być może Twoje pytanie będzie tematem przewodnim kolejnego filmu, który przygotujemy. To był Jan Brac, kanał BizPlanner. Do zobaczenia wkrótce.